Pani Marzeno, jakie są Pani wspomnienia z panem Emilianem Kamińskim?
Uwielbiałam Emiliana. Moje wspomnienia są z nim takie, że po prostu człowiek, który był słońcem, człowiek, który zawsze był w dobrym humorze, milion anegdot na sekundę. Uwielbiałam Emiliana i na scenie, i no, od młodych lat go oglądałam w filmach, w teatrze. Taki człowiek, który nie buduje dystansu, który jak tylko może, to mówi: okej, mam czas tu między próbą a spektaklem wpadnę do ciebie do programu. Człowiek do rany przyłóż. No w ogóle wspaniała osobowość, niezwykle charyzmatyczny, no i genialne poczucie humoru.
Czy takich ludzi brakuje w polskich mediach, w polskim środowisku artystycznym?
Wydaje mi się, że brakuje takich ludzi, którym o coś chodzi, którym się chce, którzy nie idą, nie wybierają dróg na skróty, którzy mają pasję i którzy prawdziwie, którzy w tę pasję wierzą i którzy nie są, nie wiem, wyrachowani, cyniczni, którzy po prostu mają ideę, misję, którym, no tak jak powiedziałam, którym o coś chodzi, szukają tego poczucia sensu i budują świat właśnie, żeby czuć to, że robią coś ważnego, że robią coś ważnego, potrzebnego. Ja wiem, że Emilian tak myślał, że ten teatr był taką jego misją.
Dużo jest zmian, nie tylko w środowisku teatralnym, ale też w środowisku artystycznym. Wiem, że pani została zapytana o swój ewentualny program albo powrót w ogóle do telewizji polskiej. Czy w ogóle rozważa pani taką opcję? Czy taka się pojawiła, czy raczej jednak TVN?
Wypowiadałam się już na ten temat, jestem w TVN Style, jest mi tam dobrze, robię program swoich marzeń, robię dwa wspaniałe programy, Małe Światy według Marzeny Rogalskiej, robię Late Night Show, czyli Rogalska Show i naprawdę to jest miejsce, w którym się czuję znakomicie. Nie widzę powodu, żebym miała to zmieniać.
A te zmiany w ogóle na przykład w pytaniu na śniadanie i tak dalej?
Dlaczego się mnie o to pyta? Mnie już tam 3 lata nie ma, ja już się wypowiadałam na ten temat. Ja powiedziałam, ta telewizja potrzebuje zmian systemowych. Marzy mi się, aby TVP było czymś na kształt BBC. Koniec, kropka. Po prostu grupa ludzi, tęgich głów, które budują te stacje od nowa i robią coś dobrego, pożytecznego, bez, nie wiem, wyrachowania, bez cynizmu, ale Jestem tak zajętą i zapracowaną osobą, że nie studiuję telewizji polskiej i zmian w tej telewizji, żeby się wypowiadać teraz jako ekspertka. Uważam, że ta telewizja potrzebuje gruntownej reformy. Te zmiany się niedawno rozpoczęły, więc cóż ja mogę teraz rzec? Jest pani kolejną osobą, która mnie o to pyta. Tylko dlatego, że tam pracowałam, to było 3 lata temu, ponad.